Dzień dobry Państwu. W związku z tym, że zostaliśmy wszyscy uwięzieni w domach i dostępność do ćwiczeń jest bardzo ograniczona, praktycznie nie ma jej w ogóle, a pacjenci po udarach no, cierpią chyba najbardziej na tym. W związku z tym chciałem dzisiaj pokazać kilka podstawowych ćwiczeń samowspomaganych na kończyny górne. Każdy pacjent po udarze może to zrobić sobie w domu. Można to robić na stojąco, tak jak ja Państwu pokażę. Można robić na siedząco, można też równie dobrze robić na leżąco. Mamy rękę porażoną, załóżmy, że jest to ręka lewa. Chwytamy sobie splecione rączki i wykonujemy kilka ruchów do góry. Mamy tutaj prosty ruch zgięcia. Powtarzamy go kilkanaście razy. Następnym ruchem unosimy rączki do poziomu, skręcamy raz w jedną, raz w drugą. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Następnym ruchem może być krążenie. Cały czas pamiętamy, żeby dłonie były splecione i poprzez zdrową rękę prawą uruchamiamy kończynę lewą porażoną. W jedną stronę możemy równie dobrze robić te ćwiczenia w drugą stronę. Następnym ćwiczeniem rączki opuszczone, zginamy w łokciach, prostujemy. W łokciach zginamy, prostujemy. Uruchamiamy też nadgarstki. Możemy sobie krążyć w jedną stronę nadgarstkami, w drugą. Możemy też rączki chwycić sobie z tyłu i ruch wyprostu. I kładziemy na pośladki. Ruchem złożonym jest też ruch krążenia. Krążymy w jedną, krążymy w drugą stronę. Jeżeli każdy z Państwa, który, którzy przeszli udar, będą wykonywać te ćwiczenia samowspomagane, myślę, że nie dojdzie do jakichś y, y, ograniczeń ruchomości, a także i masa mięśniowa zostanie utrzymana w należytej kondycji. Dziękuję bardzo.